Wyobraźmy sobie taką sytuację, że ja dostałem samochód od brata. Ja jestem e, pracownikiem e, etatowym w jakiejś firmie. Nie jestem w ogóle watowcem, nigdy nie miałem firmy i dostaję samochód od brata. To ja, tak jak każda rzecz, mogę ten samochód, jak każdą rzecz, sprzedać, kiedy sobie chcę. Natomiast jeżeli sprzedam po pół roku od tego momentu, kiedy dostałem ten samochód, to jestem zwolniony z mocy ustawy z podatku. Tematu V A T u w ogóle nie ma, bo ja nie jestem vatowcem, więc nie musimy się tym zajmować, prawda? W związku z tym pamiętajcie, że jeżeli dostaniecie samochód lub jakąkolwiek inną rzecz, lub jakąkolwiek inną rzecz od najbliższej rodziny, to jeżeli przekraczacie limity, tam jest trzydzieści parę tysięcy ten limit, to A, trzeba zgłosić darowiznę w ciągu pół roku do Urzędu Skarbowego i B, też po pół roku, nie od zgłoszenia, tylko od daty darowizny, mogę dowolną rzecz sprzedać bez jakiegokolwiek podatku, jeżeli to nie jest oczywiście moja działalność gospodarcza.